Dzień dobry, miło mi Cię widzieć w gabinecie ARKANA online. Nazywam się Karolina Pośpiech, jestem kosmetologiem i szkoleniowcem w firmie ARKANA. Dzisiaj zaprezentuję, pokażę Wam nocną pielęgnację z wykorzystaniem produktów z kwasami, która w różnym stopniu będzie oddziaływać na Twoją skórę i działała na różne problemy. Dlaczego nocna eksfoliacja? Dlatego, że produkty z kwasami najlepiej sprawdzają się w nocy, kiedy skóra ma większe właściwości regeneracyjne, a poza tym kwasy bardzo często są światłouczulające, dlatego też lepiej zastosować je właśnie jako nocny krem, jako nocna regeneracja, jako nocne złuszczanie. Do wyboru mamy 4 kremy i jeden specjalistyczny produkt, który jeszcze wzmocni działanie tych kremów, po to, abyś mogła cieszyć się gładką skórą i zwiększyć efekty zabiegowe zabiegów z kwasami wykonanych w gabinecie kosmetologicznym. Jako pierwszy produkt do takiej nocnej eksfoliacji będzie to krem z kwasem glikolowym i fitowym. Świetnie sprawdzi się dla skóry dojrzałej, z pierwszymi oznakami starzenia się skóry, ze zmarszczkami cienkiej, atroficznej. Produkt ten będzie działał remodelująco i sprawdzi się też jako wstęp do zabiegów z kwasem pirogronowym lub jako kontynuacja zabiegu z kwasem pirogronowym, ponieważ on jest dedykowany dla skór dojrzałych z efektem odmłodzenia i remodelacji. Jeśli chodzi o kolejny produkt, tutaj mamy kwas laktobionowy 10%. Produkt ten będzie tak na dobrą sprawę dla każdego rodzaju skóry. Czy masz skórę suchą, dojrzałą, wrażliwą, naczyniową, tłustą czy problematyczną, on sprawdzi się bardzo dobrze. Zawiera 10% kwasu laktobionowego i witaminy. Jest to już ta mocniejsza forma kremu z kwasem laktobionowym. Jeśli zaczynasz z 5% kwasem laktobionowym, to będzie Twój kolejny etap mocniejszej regeneracji nocnej. Jeśli masz skórę typowo tłustą, problematyczną czy mieszaną, polecam Ci krem z kwasem migdałowym i salicylowym. Działa on bakteriobójczo, seboregulująco, a nawet rozjaśnia drobne przebarwienia pozapalne. Świetnie się sprawdzi jako nocny krem w pielęgnacji przeciwtrądzikowej, w pielęgnacji z kwasami w gabinecie, albo nawet jeśli borykasz się po prostu z problemem nadmiaru sebum i nie wiesz, jaki krem wybrać, to właśnie ten będzie dobrą opcją, jako krem nocny. Natomiast kiedy typowo Twoim problemem jest trądzik różowaty lub pospolity i chcesz zadziałać kwasami, najlepszy będzie kwas azelainowy. Kwas azelainowy plus azeloglicyna będzie rozwiązaniem dla skór problematycznych ze stanami zapalnymi. Będzie świetnie działał łagodząco, przeciwzapalnie, bakteriobójczo, seboregulująco, ale też zwęża rozszerzone pory.
Jeśli chcesz pielęgnować skórę tym kremem, rozpocznij najpierw stopniowe działanie, czyli co 2-3 dni w nocy. Kiedy przyzwyczaisz skórę do produktów z kwasami, możesz tą intensywność i częstotliwość zwiększać. Tak na dobrą sprawę ten proces przyzwyczajania skóry do produktów z kwasami może tyczyć się każdego kremu, który przed chwilą wymieniłam. Więc jeśli zauważysz zbyt mocne podrażnienie przy codziennym stosowaniu tych produktów, odłóż je do stosowania raz na 2-3 dni, a później zwiększaj tą częstotliwość. Trzeba pamiętać, że te produkty mogą spowodować delikatny wysyp na skórze stanów zapalnych. W ten sposób nasza skóra się oczyszcza za pomocą właśnie kwasów owocowych. Jeśli zauważysz ten proces, nie przestawaj stosować tych kremów. Trzeba przeczekać, a później delikatnie będzie powoli, stopniowo zanikał proces wysypu i będziesz cieszyła się tylko i wyłącznie gładką i promienną cerą. Jeśli natomiast chcesz zwiększyć działanie tych produktów, możesz zastosować również peeling 28D Flower Peel. Jest to specjalistyczny produkt, który wzmocni działanie kwasów, który będzie działał jeszcze mocniej regenerująco, wygładzająco czy seboregulująco. Możesz go zastosować przed każdym kremem, który przed chwilą wymieniliśmy. W pielęgnacji nocnej nałóż ten produkt na cienką warstwę, poczekaj aż wyschnie, a następnie nałóż kolejne kremy odpowiednio dobrane do Twojego problemu skóry. Mam nadzieję, że już wiesz, jak dobierać odpowiedni produkt z kwasami do problemu swojej skóry. Pamiętaj, że te produkty będą przygotowywały Twoją skórę do zabiegu z kwasami, ale są również świetnym działaniem wzmacniającym, kiedy już stosujesz zabiegi u kosmetologa z wykorzystaniem kwasów. Jeśli masz jeszcze jakiekolwiek pytania, zadaj je pod tym filmikiem lub swojemu kosmetologowi. Na pewno na nie chętnie odpowiemy. Jeśli natomiast chcesz zobaczyć efekty zabiegów z kwasami, to proszę wejdź na stronę skleparkana.pl i tam w zakładce zdjęcia efektów możesz zobaczyć, jakie procesy, jakie postępy można uzyskać przy wykorzystaniu kwasów. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.